Smakowanie życia. Temat, który ostatnio chodzi mi po głowie, go mielę w ostatnich miesiącach, reflektuję go, ale też doświadczam, to smakowanie życia. W całej mojej refleksji na ten temat wyodrębniłam trzy rzeczy, które, którymi stwierdziłam, że, że chciałabym się podzielić. Napisałam też piosenkę, która ma w tym smakowaniu życia pomagać. Także zaczniemy taką malutką serię. Skąd pomysł na taką serię, czyli smakowanie życia po chrześcijańsku albo po Jezusowemu, jak kto woli? No więc jak spojrzymy na Jezusa, to zobaczymy, że jest osobą, która doskonale umiała smakować chwile radosne, ale także i chwile trudne. I tak jak mówi Grzywocz, jak ktoś jest złośliwy, to mógłby powiedzieć, że chodził z uczty do uczty. <laughs> Coś w tym jest. Znaczy Jezus naprawdę umiał żyć życie. To znaczy się umiał smakować życie doskonale. I no właśnie, to będzie o tym.